Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Nuchu, a to jest Instytut T Z T. Po zaciętych starciach w poprzednich misjach nadszedł czas na kolejny krok. Inferno umacnia swoją pozycję, a my musimy działać szybko i zdecydowanie. W tej misji czeka nas trudne zadanie. Musimy przedrzeć się przez umocnione linie wroga i zniszczyć kluczowe instalacje. To zdecydowanie osłabi jego siły i da nam przewagę w dalszej walce. Przygotujcie się zatem na ciężkie boje. Trzecia misja rozpoczyna się właśnie teraz. Wybieramy sobie tradycyjnie tryb normal. Misja trzecia. Zaczynamy, wybieramy sobie tradycyjnie D I Z. Nią mi się jakoś najlepiej gra. W sumie spróbowałem też pograć każdym innym. Ja jakby nie chcę mówić, że ktoś jest gorszy, ktoś jest lepszy. Po prostu mnie się tą D I Z najlepiej gra. Jest taka najbardziej mobilna dla mnie. Ale zwracam też uwagę, że jeżeli będziecie grali, to każdy może sobie ten styl dopasować do samego siebie. Mamy tutaj kilka tych punktów upgrade'u, ale też już się zastanawiam, czy coś jeszcze brać, bo na razie z tym, co jest, na razie dosyć wygodnie mi się z tym gra. Może być właściwie. No i to ostatnie, tak, bo tutaj teraz widzimy, że możemy, a w tej, w tej, w tej chwili możemy sobie użyć już czterech perków. Właściwie dopiero teraz to zauważyłem, że cztery perki możemy w tej chwili użyć, więc ym, użyjemy sobie to, co ostatnio też wybrałem, czyli szybkie schłodzenie E M P, więc szybciej będzie nam się to odradzało. A tak chyba raczej zostaniemy przy swoim, chociaż może więcej żyć faktycznie może nam się przydać. Zatwierdzimy i ruszamy.
Welcome aboard Renegade Air. L V A warheads should be kept in the overhead compartment. Okay, enough with the bullshit. Coming up on Inferno's South American H Q. Let's go give him his surprise. L V A warhead, one previous careless owner. Heavy fire coming our way. Hold on, looking for a good spot to set us down.
We've been hit. Might as well make the most of it. Please stay seated until the seatbelt sign has been turned off.
Dowcipas. No dobra, jakoś nas posadził.
Thank you for flying Renegade Air.
Thank you. Sceneria nam się troszkę zmieniła. Nie dosyć, że gramy w nocy, to jeszcze tutaj jakieś azteckie ruiny.
Enemy armor coming in fast. Hold them off while I check on the plane.
Dobrze, widzimy, że mamy zająć się jakimiś czołgami, ale na razie oczywiście zajmiemy się tymi przydupasami. O, jest pierwszy. Dobrze, bardzo sprawnie to poszło. Jeszcze jakiś od razu tutaj się pojawia, ale to jakiś inny. A nie. Też myślałem, że to jakiś spoza listy jest, ale on też jest z naszego zadania głównego, widzę. No to najlepsza metoda jest zdecydowanie, żeby w kółko nich sobie krążyć. Dobrze, też bardzo sprawnie to poszło. Tu będzie gorzej, bo nas w gardło tutaj trochę złapał. Ale myślałem, że będzie gorzej. Dobrze, czołgi zniszczone. Od razu też zabrałem broń dodatkową.
More tanks. Must be a base nearby. Found out where those tanks are coming from. Level those hangars now.
No dobra, no zaraz zrobimy. Zaraz te hangary znajdziemy. Mhm, tutaj jak się obudowali już ładnie pomiędzy tymi piramidami. Okej, dobra, jest troszkę zupgrade'owany nasz karabin. Widzimy ten hangar. Najpierw załatwmy. Dawaj go. W porządku. Zniszczone.
Jest upgrade jeszcze. Jeszcze chyba mocniej troszkę ładujemy teraz z tego naszego karabinu. Jest kolejny. Uh! Aha, to stąd wyjeżdżają te czołgi, tak jak mówił ten Bryant. Powtarzamy to samo. Dawaj go. Dobra, ciekawy jestem, ile tych baz tu jest. Podejrzewam, że jeszcze kilka jest. A na razie idzie wszystko ok. Właściwie chyba tam też mogliśmy pojechać, ale też jest jakaś droga. <laughs> Ta rozwałka jest po prostu. Ok, jesteście świadkami, widzicie, używam flamera. Dobra. Powtarzamy.
Bad news. Plane's badly damaged. Gonna take me a while to get it back in the air. Whoa! New bogey on the radar. Get ready. It's heading your way.
Co to do nas leci?
Did you think Inferno had forgotten you?
A to Inferno!
Inferno never forgets. Forgives. And he never shuts up either. Take him out.
O, jest!
To co ty tu, chłopcze, chciałeś? Zobacz. Nawet nie jesteś w stanie pisnąć. Jak na razie. Do widzenia, Inferno.
He'll be back. Let's hurry it up, people.
Co jeszcze tu mamy do zrobienia? Aha, mamy teraz dodatkowe zadanie.
Inferno is looting the temples.
Relics.
Bastard. Those relics belong in a museum. Collect as many of them as you can.
Dobrze. Aha, w tych skrzyniach jest, w porządku. No dobra, zobaczmy, czy uda się je pozbierać.
This place is littered with SAM sites. Anyone think that might be a problem? They'll shoot us down as soon as we're in the air.
Aha, będą te wysuwane wyrzutnie rakietowe.
You know what to do. Take them out.
Na razie się wszystko zgadza. Jedziemy zgodnie ze strzałkami. Mamy ścianę płaczu znowu. Dobra, tu mamy ten kontener, od razu go sobie weźmiemy. Teraz możemy tutaj spokojnie zająć się tymi cabanami. Dobrze. No proszę, proszę. O, najgorsi są chyba ci, kurde, co miotają tym ogniem. O, mamy railgun, ale no nie wiem, czy go użyję, bo znowu pewnie nie będę pamiętał. Więc na razie idzie wszystko zgodnie z planem.
Tak, to był ten pierwszy, pierwszy Rocket Sim. A mamy ich zniszczyć pięć, ale kurde, mi zdrapali życia. Który to tak? No dobra, kolejny jest relikt znaleziony. Tu aż dwa. Oko. Się da. Dobrze, na razie zdrowie mamy zrobione. Wjeżdżamy. Zamilkłem na chwilę, ale musiałem się skupić nad tym, co robię. Wszystko idzie na razie bardzo dobrze. Szukamy jeszcze cały czas tych reliktów. To gdzie tu jeszcze jakiś był? Już zapomniałem? A, tu jest. Dobra. Na razie dopóki nam się timer nie włączył, to poszukajmy sobie jeszcze tych reliktów. Może uda się skończyć to zadanie. Jeszcze nie koniec. Fajnie twórcy wymyślają na nowo. Coś, coś, coś nowego, jakaś, jakaś inna odmiana jest od, tylko od tego, żebyśmy strzelali. To gdzie to tu było? Już kręcą, ja cię kręcę.
Mógłbym sobie przecież odmówić tego, żeby do nich nie strzelać, ale to sprawia mi taką radość. Sprawia radość strzelanie, <laughs> że, że no, chce się wracać i niszczyć tutaj wszystko. Zresztą sami widzicie, ile jest tego w ogóle do rozwalenia. Dobra, tutaj mamy tą wyrzutnię. Szybko dosyć się z nią uporaliśmy. Czy jakieś silosy. No dobra, ale patrzcie, jeszcze nie koniec. Jeszcze gdzieś te relikty. Wiem, że się tam od ściany odbije, ale niestety nie. Bo akurat tam ściany nie było. O, jest znowu ten, no kurde. Dobra, jakoś się udało. Jeszcze, patrzcie, nie koniec, no nie wierzę. Ile oni tego tutaj mają, tych reliktów do znalezienia. No dobra, tu jest, ale jest też i czołg. Pojeździmy sobie w kółko wokół niego i... Jeszcze nie koniec, no nie wierzę. No cóż, tak jak wam mówiłem, dopóki się timer nie włączał, to nie było sensu na razie zajmować się tym głównym zadaniem, no ale teraz już niestety czas nas goni. Zniszczyli nas. No nie. Straciliśmy tym samym upgrade do naszego działa maszynowego. No nie jest to jakieś specjalnie dyskwalifikujące tę misję, ale no Ach, szkoda. Zagapiłem się, za dużo się działo. A wystarczyło przecież tutaj E M P ładnie sobie podłączyć i... No nie wierzę. A czas leci. Ej, no kurde. Dobra, tu pozbierajmy co się da. Rozwalmy tą wyrzutnię. Dobrze jest zrobione to zadanie, zadanie główne zrobione.
Heads up. Guess who's back again?
I udało się chyba znaleźć wszystkie te relikty. Znowu się Inferno pojawił.
For this foolishness, death is all you deserve.
Znowu w tym dronie. Teraz mamy trochę gorszy niestety karabin, więc pewnie to dłużej wszystko będzie trwało. Aczkolwiek metoda na niego nadal jest ta sama. Zresztą tak jak i na większości. Moim zdaniem kręcenie się w kółko, w ogóle bycie w ruchu cały czas jest tutaj kluczem do zwycięstwa. No na pewno jest o wiele łatwiej, jak sami zwróciliście uwagę, kiedy kręci się w kółko, jednocześnie strzela do nich, a więc no wiadomo, że trzeba kontrolować dwie gałki. Ale no zdecydowanie nawet z takim słabym karabinkiem udało się znowu tego cymboła rozwalić.
Final doom. Be worth killing him just to shut him up. Systems are green. We're back in the game.
Bryant naprawił samolocik.
Let's arm the warhead and get the hell out of here. Wait, there's something on the radar. Inferno's carrier. That thing's still in commission? Damn it, a prisoner transport.
Ja myślałem, że to koniec misji, a tu jeszcze nie. Jeszcze mamy do wykonania. To jeszcze Inferno tutaj.
We need to get that prisoner out of here.
Aha, widzę, no tak, przewożą tych więźniów, tak.
Head to it, renegades.
Zobaczmy, o co chodzi. No na pewno nie będziemy z nimi grali w karty, no na pewno będziemy musieli ich rozwalić, to oczywiste. Żałuję tylko, kurczę, tego upgrade'u, tego karabinu maszynowego, no ale no co zrobić? Nieraz tak bywa. Chwila zagapienia, a potem to tak jakby stracić bramkę, jeszcze być oszołomionym i za chwilę dostaliśmy drugą bramkę.
I dopiero po chwili się ocknąłem. No nic, ale tutaj róbmy swoje. Gdzieś tam może się jakiś upgrade zaraz znajdzie. Oni tak chętnie już teraz tym, tymi upgrade'ami nie szasują. No nie wierzę. Znowu? No nie, jak się na razie swarciło, no nie wierzę. No jadą po krawędzi wieśniaki, tutaj już absolutnie. No kurde, to właśnie wszystko jest też przez to, że mamy słaby ten karabin, niestety dosyć. I tak szybko nie jesteśmy w stanie zniszczyć tylu wrogów. Na tym zupgrade'owanym. Skupmy się chociaż tylko na tym, żeby chociaż to życie jakoś było zachowane. Dobra, rozwalmy ten hangar. Czy rozwalmy, no. Zniszczmy wszystko, co tam jest. Ruszajmy dalej. Jest życie. Gdzie nas tutaj prowadzi? A, tutaj. Okej. A, to po tym stateczku. Dobra. No dobra, w miarę jakoś życie jest, powiedzmy, że odtworzone. Pasek oczywiście mówię. O pasku życia. <laughs> Się trzeba skupić na tylu rzeczach, że naprawdę ja nie mam głowy do tego, żeby pamiętać jeszcze o tym, że trzeba używać, czy trzeba, że można używać sobie tej dodatkowej broni, chociaż akurat teraz chyba nic nie mamy dodatkowego, ale wcześniej mieliśmy i też jakoś nie bardzo o tym pamiętałem. Dobra, po kolei, po prostu po kolei. E M P zrobi też swoje, zawsze trochę energii im zabierzemy. W porządku. O, mamy troszkę zupgrade'owany teraz karabin, gdzieś udało się tam. Ajejku. Najgorsze to jest właśnie nie być w ruchu. Gdzieś się zatrzymamy na ścianie, czy gdzieś i kurde, może być pozamiatane zaraz.
Nie no, bez wątpienia ci, którzy mają ten miotacz płomieni, są najgorsi, przynajmniej dla mnie. Jakoś, kurde, są męczący bardzo, no. Dobra, jest jeszcze upgrade. Zobaczmy. No, no kurde, no nie zbierzesz? Dobra. Teraz mamy go na maksa zrobionego. Czyli udało się odtworzyć. Dobra, mamy timer. Bez zwłoki teraz już ruszamy. Tam, gdzie mamy ruszać. Jest czołg. Dobra, E M P zrobi swoje, ale też mamy już mocniejszy mimo wszystko ten karabin. Zdecydowanie szybciej, zdecydowanie szybciej i efektywniej jesteśmy w stanie ich zniszczyć. No już przy takim karabinie to już na pewno idzie o wiele łatwiej. Dobrze. Pierwszy już jest. Nie wiem jeszcze ilu ich jest, no ale no mamy tylko trzy sloty, więc chyba maksymalnie jest ich troje.
Shit! That damn Phoenix is back again.
Znowu ten cymbał.
Hit him with everything you got.
<laughs> Jak się cieszy. Ile go to pieniędzy wszystko kosztowało. Wszystko mu niszczymy. Właściwie chyba tylko jeden był ten więzień, bo teraz tradycyjną metodą będziemy starali się. Ech. No nie no, jednak kurde, to naprawdę te płomienie ognia są męczące. Gdzie on jest? No nic, no jakoś powolutku może się tutaj uda zaraz go załatwić. Poszedł. Trzeci raz.
Let's see the bastard rise from that. Warhead armed. Time to get out of here.
Wygląda na koniec misji.
Mamy jeszcze tutaj garść statystyk. Znowu skill level very good. Dobra robota. Inferno poczuł nasz gniew, ale to jeszcze nie koniec. Wręcz przeciwnie, dopiero początek prawdziwej bitwy. Zatem zapraszam na kolejną misję. Na razie, hej!